Dzień dobry, witam na kanale Tam i z powrotem, ja z tej strony. No to co, bierzemy się za budowę buca, za budowę kampera. Cóż teraz będę robił? Na pewno będę musiał dziurę na światełko to fabryczne zrobić w dachu, żeby nie niszczyć tego. Poza tym uzupełnić dalej klepkę na całym suficie. Ścianę również zabudować. Ten peszel będę musiał też go przepuścić tutaj, bo tutaj już mam przelotkę. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj mam przelotkę zrobioną do sufitu, znaczy do sufitu na dach, pod wyjście pod solary. Także tym przewodem będą puszczone przewody od solarów do całej stacji zasilania, bo tutaj będę miał umieszczoną. Tu oczywiście będzie po całej długości łóżko. Cóż poza tym, plan jest taki, że tutaj ma stanąć, przy nadkolu ma stanąć kabina prysznicowa, jakieś tam szafeczki, tutaj jakieś tam szafeczki, tu na pewno też jakaś tam szafka będzie, bo tutaj będzie główne sterowanie z kampera, czyli wszelkie gniazda, MPPT, akumulatory itd., itd. Tu jeszcze mnie czeka do wycięcia okno, niestety oryginalnego nie znalazłem, bo jest problem, bo tu oryginalnie jest szyba wklejana, a chciałem zrobić okno otwierane, więc kupiłem okno od Fiata Ducato, więc coś tam będę tutaj młodził, że tak powiem. No i oczywiście chcę zrobić gniazdka. Będę chciał zrobić gniazdka na 230, z tego względu, że to autko nie jest wyposażone w AdBlue, więc miejsce po AdBlue zrobię wtyczkę i tędy wyprowadzę sobie przewody na instalację 230, żeby w razie czego mieć, bo lodówka w razie czego to też musi być podłączona cały czas, więc tutaj będę miał alternatywę albo na 12 V, albo na 230, ewentualnie jakiś tam prostownik, gniazdka i tak dalej. Jak będzie możliwość podłączenia się pod 230, to oczywiście też. I cóż, dobra, biorę się, bo się rozgadałem za mocno. <laughs> No i się wziąłem za robotę. <laughs> Nie zdążyłem się wziąć, a już sobie palce rozwaliłem. Ale od czego jest izolacja? Także izolacja jest dobra na wszystko. Dobra. Dziurę mam, otwór mam wycięty, kręcę deski. Widzimy się później. No i dobra, koniec na dzisiaj. Sufit, można powiedzieć, prawie skończony. Została mi jeszcze jedna deska Do przykręcenia, ale to będę musiał już dociąć sobie na pilarce. Peszel na przewód od solary zamontowany, powiercone otwory, także tutaj nie będzie w niczym przeszkadzało. Pianka chyba wszędzie, gdzie tylko była możliwość, jest zaaplikowana, więc cóż, zostanie mi deski będą później, a teraz będę musiał się skupić na podłodze, bo niestety podłoga ma <clears throat> delikatne uszkodzenia. Nie wiem, czy to będzie widać. Są jakieś odpryski farby, więc to będę musiał prawdopodobnie żywicą. Tu oczywiście są dziury po starej podłodze, to też będę musiał je poszpachlować, no ale to pójdzie żywica epoksydowa, pójdzie włókno szklane, na wierzch jeszcze pójdzie farba. Później, co później? Później pójdą kantówki, pójdzie płyta PIR i płyta sklejka. I na płytę sklejkę pójdą panele winylowe. Także tak się zapowiada, taki jest plan działania. No i cóż, nie ma czasu, bo dzisiaj jest 16, a do Ponieca już niedługo, więc muszę się śpieszyć. Dobra, widzimy się dla Was za chwilę, dla mnie dnia kolejnego. Dobra, jechać spod bloku, bo tutaj się nie da pracować. A, jak co niektórzy pewnie mają TikToka, to widzieli. Kolekcja naszywek jest na podsufitce. I ostatnio doszły dwie nowe. Od Zbyszków i od Paulinki. Także jest baba z wykrywaczem. <laughs> Powiększyła się kolekcja. Super, dobra, lecę pod magazyn. Dobra, kolejny dzień. Trzeba zacząć ogarnąć ten bungee. Wczoraj co prawda nie nagrywałem, ale coś tam udało mi się porobić. Nie za wiele, ale zawsze coś. A co się udało zrobić? Udało się wyciąć dziurę na okno. Udało już się przykręcić stelaż już pod łóżko. Także są kątowniki dość grube, 3,5 cm hartowane, profile aluminiowe 3 na 3, ścianka też 3 mm. Także łóżko będzie rozsuwane do 1 metra. No i co, dzisiaj będzie przymiarka kabiny prysznicowej zbiornika. Z sufitem będę musiał się chwilowo wstrzymać, bo muszę sprawdzić, czy czasami przez tą przelotkę, która jest, nie wiem, czy to będzie widać, Mam nadzieję, że widzieliście. Na dachu jest właśnie przylotka na kable pod solary, więc mam nadzieję, że nie będzie przez nią przeciekało. No dobra, nie ma co gadać, trzeba się brać za robotę. No i dobra, można powiedzieć, że powoli trzeba wychodzić z tego bałaganu. Łóżko już mam, można powiedzieć, że częściowo zakończone. Prezentuje się tak. Także w miarę solidnie. Zaraz zobaczymy, rzucę się na nie, zobaczymy, jak się leży, czy wygodnie. Jedna ścianka już powstała, druga część będzie w późniejszym czasie. No i czas się brać za przygotowanie podłogi pod płytę i pod panele. No, to można łóżko przetestować. O. No. Tak, to można sobie porobić, poleżeć. Jeszcze przydałoby się widoczek na jakąś plażyczkę. Wykrywacz i można iść w teren, nie? <laughs> Dobra, czas wstawać i brać dalej za robotę. No i to tyle z mojej roboty. Zrobiła się szerówka. Podocinałem jeszcze kilka desek, akumulator się rozładował, więc tyle z całej roboty. I cóż, sprzątam podłogę i biorę się dalej. Także widzimy się pewnie dnia następnego. No i co? Ciemno się zrobiło. Miałem dzisiaj wstawiać okno, ale niestety na razie musi zostać tak, jak jest. Co najważniejsze, łóżko, co prawda zajęte, ale jest zrobione, częściowo ścianka również. No i cóż, podłoga wysprzątana, jutro żywica i może belki. Także widzimy się dla Was za chwilę.
No to dzień dobry następnego dnia. Przepiękny dzień, słoneczko. Cóż, dzisiaj priorytet okienko. I co najważniejsze, zabezpieczyć podłogę przed położeniem belek i przykręceniem płyt. Także wywalam wszystko, wrzucam na łóżko. Chyba że jeszcze może bym dokręcił kilka tych desek, żeby tutaj zamknąć tą przestrzeń. No, tak chyba zrobię. Dobra, nie ma co gadać, brać się za robotę. No powiem wam, że cały mokry jestem. Ścianka prawie skończona, zresztą tak jak i sufit, no ale to wszystko musi poczekać na stałe źródło prądu. W tych warunkach nie za bardzo mogę, nie za bardzo mam jak to ogarnąć. Także nie ma czasu, biorę się za montaż okna. Tylko muszę tutaj tą blachę troszeczkę podklepać. No i podłoga. I można zbierać graty i jechać na wieś. Robić, wykańczać busa precyzyjnie już. Oczywiście w miarę możliwości, bo zobaczymy jeszcze, jak to wszystko wyjdzie. Miałem jeszcze taki plan, żeby go Raptorem całego obmalować, no ale zobaczymy, jak to się zakończy, czy jeszcze zdążę przed poniecem, czy nie. Co najważniejsze, już mam gniazdko założone, także będzie w razie czego możliwość podpięcia pod 230. Kwestia tylko jeszcze wyprowadzenia gniazdek na ścianie i można ruszać na <laughs> jak to się mówi? No, podróż gdzieś tam. W tournée, w tournée. Także będzie tournée nowym busem po Polsce. No, to podłogę mam przygotowaną, odtłuszczoną, zamiecioną, odtłuszczoną. Także pójdzie żywica na dziurki wszelkie, jakie tutaj są w podłodze, po wkrętach i po śrubach. Pójdzie mata szklana i oczywiście na całą podłogę żywicę. No co, później belki, farba biała. I co? Między belki pójdzie płyta PIR i na to sklejka. No i później co? Panele winylowe. No i lecimy dalej z koksem. Powiem wam, że jest gorąco dzisiaj. <laughs> Cieplutko. No ale w sumie lato. Nie ma co narzekać. Później będzie zima, będzie zimno. <laughs> Nie wierzcie we wszystko, co piszą. Miało być 15 minut czasu na wyrobienie żywicy. Nie wiem, czy mi zajęło to 5 minut. I praktycznie jedną część żywicy wyrzuciłem.
Zobaczcie, co się z niej stało. Zbryliła się aż dosłownie z gorąca. Jeszcze parę minut temu parowało z niej. Urobiłem drugą część żywicy. A praktycznie najważniejszą część podłogi mam zrobioną. Ale została mi jeszcze ta część, także jutro mnie czeka jeszcze wizyta w sklepie. I robienie od nowa żywicy. No ale to już jest. Najważniejszą część mam zrobioną. Także cóż, pakuję się. Pakuję graty i lecę do domu. Jutro też jest dzień, jak to mówią. Jak ja to mówiłem? Jutro też jest dzień? <laughs> Zrobiła się noc. No cóż, dzień zleciał nie wiadomo kiedy, ale były sprawy ważne i ważniejsze. Cóż, najważniejsze, że od samego rana udało mi się zabezpieczyć całą podłogę żywicą, także podłoga jest zabezpieczona. Podocinałem sobie belki i belki już szykowałem się do wklejenia właśnie też na żywicę. No ale co się okazało? Żywica została w domu, ale zacząłem się zastanawiać, czy to jest dobry pomysł też wklejanie belek na żywicę. Dajcie znać w komentarzu, czy uważacie podobnie. Tak zacząłem myśleć, czy to jest dobry pomysł z tego względu, że sklejka będzie przykręcona właśnie do tych belek. Podłoga będzie sobie pracowała. Wiadomo, że blacha też pracuje. Warunki atmosferyczne będą się zmieniały. Jeżeli belki bym przyklejał na żywicę na stałe, że tak powiem, no to w końcu coś by puściło. Albo by się odkleiła żywica od belek, co byłoby najlepszą opcją jeszcze. Albo co najgorsze, odkleiłaby się żywica od blachy, zrywając przy tym powłokę lakierniczą. No i wiadomo, warunki atmosferyczne, wilgoć, rdza i co się z tym wiąże, później zrywanie podłogi i od nowa remontowanie wszystkiego. Więc stwierdziłem, została mi z remontu sufitów podwieszanych, budowlańcy będą wiedzieli, o co chodzi, tak zwana membrana akustyczna. Poprzyklejałem ją właśnie do wszystkich elementów drewnianych i dałem właśnie to pod spód, żeby ta podłoga była, można powiedzieć, tak zwana pływająca i niezależna, nie oddziaływała na blachę i tak dalej, i tak dalej. Także taki jest plan działania. Tutaj oczywiście jeszcze muszę, ale to już jutro, jak już będę układał płytę PIR między belkami, bo tutaj jeszcze będę miał przetwornicę z 12 na 230, bo wpadłem na taki pomysł, że gdyby się okazało, że potrzebny jest mi prąd 230, a nie mam możliwości podpięcia się gdzieś tam ze źródła zewnętrznego, no to będę miał przetwornicę i żeby nie ciągnąć przedłużaczy, no to stwierdziłem, że sobie puszczę przewód bezpośrednio do gniazdek. I jeżeli będzie sytuacja, że będę potrzebował tego prądu, no to cóż, będę niezależny, bo już przewód będę miał puszczony i nie będzie mi się okablowanie walać po podłodze. Także taki jest plan. No to co, działamy. Jutro płyta PIR, jutro płyta sklejka. I cóż, wyjazd na wieś, panele, szafki, resztę elektryki i szykowanie się do wyjazdu na Wielkopolskę po solary. To co, działamy, nie? Dzień dobry, dnia kolejnego. Cóż dzisiaj? Plan do zrealizowania. Płyta PIR, sklejka. Ale co najważniejsze, udało mi się wykorzystać żywicę. Znaczy wykorzystałem żywicę, która i tak de facto by została. Rozlałem ją po całej podłodze jeszcze raz, tak żeby dodatkowo wzmocnić. No i co? Plan jest taki, żeby podocinać płytę PIR między tymi belkami. Na to płyta sklejka i pakuję się ze wszystkimi bambetlami i jadę na wieś. Z telefonem dzieje, nie wiem dlaczego. Jak nagrywam tak jak teraz, strasznie słabo dźwięk słychać, jak obracam kamerą. Wystarczy tylko, że przerzucę obraz na drugą stronę, nagle dźwięk jest dużo lepszy, więc chyba muszę wrócić z powrotem do podłączenia mikrofonu, bo no bez sensu będzie takie nagrywanie, skoro raz będzie dźwięk cichszy, raz będzie głośniejszy. Dobra, nie przedłużam, lecę, niech ta podłoga sobie schnie, ja jeszcze mam kilka wyjazdów dzisiaj. I cóż, widzimy się pod magazynem. No to ja pod magazynem i sobie pojeździłem. Skrzynka z narzędziami mi się wywaliła. Dobra, zbieram graty i zaczynam docinać płytę PIR. No i dobra, płyta PIR docięta, położona. Tak się prezentuje. Zaraz ten bałagan na dworzu. Co zrobiłem, posprzątam. No ale kable wyprowadzone. Tu jeszcze jeden będzie kabelek do gniazda 12 V do lodówki. I co? Kładę płytę, kręcę do belek i lecimy dalej. No i tak się prezentuje cała podłoga, płyta położona. Jeszcze będę musiał ją przetrzeć, przeczyścić przed położeniem paneli.
No jeszcze muszę ten cały bungee ogarnąć, zanim stąd wyjadę, bo trochę ścinek pozostawało. Także w tym odcinku będzie na tyle. Jutro będzie pakowanie, ale to już może przerzucę to do drugiego odcinka. I cóż, w kolejnym odcinku będzie dalsza budowa, dalsza budowa, dalsze wykończenie elektryka, finiszowe sprawy ze ściankami. Będzie kabina prysznicowa, także zobaczycie, jaki pomysł mam na kabinę, z czego zrobiłem, bo niewielkimi kosztami. No i zobaczymy, czy oczywiście to się uda. <laughs> Czy będę polecał, czy nie. Jak to czasami bywa, śmieję się, jak oglądam czasami na YouTube jakieś rzeczy do zrobienia i podsumowanie pana, który gdzieś tam coś naprawi. No i to jest właśnie w taki sposób nie należy tego robić, więc być może z kabiną będzie podobnie, chociaż mam nadzieję, że nie. Cóż, nie przedłużam, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, że jesteście, zostawcie jakiś ślad po sobie. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.